Halo, halo, hej, dzień dobry, z tej strony Kubol, witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale. Przechodzę do Was z kolejnym omówieniem odcinka Sprawiedliwi Trójmiasto. Sorry za brak odcinka wczoraj, ale dość był dzień aktywny. Byłem zajęty. I przepraszam od razu, że ominę odcinek pięćdziesiąty piąty, ale przejdę od razu do odcinka pięćdziesiątego szóstego, bo cóż to był za finał z Żukowskim od samego początku, yy, kiedy to się on orientuje, że jego rodziny nie ma w żadnej kryjówce. Jedyne co mu pozostaje to iść do pomoc, yy, iść po pomoc do Lipca i Musashiego, do operacyjnego mieszkania, gdzie to było dla mnie totalnie, totalnie zaskakujące, yy, że postanowił się w-, yy, oddać w ich ręce osobiście i w ogóle odcinek trzymał cały czas w napięciu, siedziałem normalnie wbity w fotel, odcinek na plus. Yy, te sceny z Barab-, te sceny z Barabaszem, jak, yy, jak mimo wszystko się wahał, czy je zabić, czy nie. Ale też muszę pochwalić tutaj Siwego, że mimo wszystko by na to nie pozwolił, gdzie pamiętacie, jeżeli oglądaliście, sam się przyznaję, że niczego na świecie najbardziej nie chciał, ale by mu na to nie, by i tak mu Siwy na to nie pozwolił. I czy ten finał mi się podobał? Tak. Yy, czy, czy jestem, czy mam satysfakcję z tego zakończenia? Tak, bo i tak chciałem, żeby, żeby Żukowski skończył jak skończył. No może ja to chciałem, przyznaję się, w bardziej brutalny sposób zobaczyć, ale, ale że się powiesił w celi, spoko. To chyba jest sposób klasyczny pozbywania się byłych pracowników agencji A B W w tym serialu. Yy, że pamiętacie, w ten sam sposób skończył Szabo, że cela, sznur i wiecie o co chodzi, bo chyba YouTube nie lubi, jak się głośno o takich rzeczach mówi, więc tutaj pozostawię to tak. I w ogóle też emocje, jak zagrali to, jak zagrali to aktorzy, że jak Pietras go zobaczył w tym, tym operacyjnym mieszkaniu, gdzie ukrywał się stary Lipiec, że chciał go za-, zabić za mamę, że yy, jak tam przyszedł Shredder, że jakie emocje mu towarzyszyły. No, no, odcinek coś pięknego. Mam nadzieję, że yy, w innych wątkach w serialu będzie to tak samo poprowadzone, bo jak na razie twórcy dają czadu, no będę chwalił, no co wam powiem, to wam powiem, ale twórcy dają czadu, no. Trójmiasto top.
I może odcinek będzie dzisiaj krótszy, ale no przejdźmy do zakończenia. Jeżeli przesłyszycie wiercenie czy cokolwiek to jest, to przepraszam, ale jest gorąco, okno, okna nie zamknę. Yy, przejdźmy do, przejdźmy do po prostu zakończenia odcinka, które no, nie, nie zaskoczyło mnie, tylko bardziej rozbawiło. Są sobie na plaży, gadają o, o, tej spra- o tej sprawie, że ostatni raz oni gadają, że o Żukowskim nie usłyszą. Yy, piją za zmarłe osoby, no nie będę opisywał, oglądajcie, to wiecie. I jak nagle, niepierdzielnie, przyjeżdża Jurgiel i mówi tak: Roman Gołaszewski, jesteś aresztowany za współpracę, za, yy, za pracę w, w organizowanej, zorganizowanej grupie przestępczej. Serio, Jurgiel? Serio? Tu, tu się puknij, tu się puknij, Jurgiel, tu, tu się puknij, człowieku. Wszyscy, ale nie Musashi. I jakby to mnie tak rozbawiło, że dzień mam zrobiony w cholerę, nie? Dlatego też yy, możecie zobaczyć, że jestem w dobrym nastroju. To mnie tak rozbawiło, że to jest jakaś masakra, dlatego też jakby za aresztowanie Musashiego daję no ten cały punkt. Dla mnie od, finałowy odcinek z Żukowskim no dziewięć, dziewięć i pół na dziesięć, bo to zakończenie to naprawdę... Oj, przepraszam za palec. Twórcy wymyślili to ciekawie, ale wszyscy, ale nie Roman Gołaszewski. Naprawdę to było, było mega mocne i naprawdę zacząłem się śmiać tak głośno, jakbym, kurczę, kabaret oglądał, a nie serial kryminalny, ale zobaczymy, jak to się roz-, jak to się rozwinie w kolejnych odcinkach, bo to jest por-, porządne nieporozumienie, myślę. Albo znając Jurgiela, to mógł sfałszować jakieś kwity, żeby się Musashiego pozbyć. Ale wszystko się zobaczy. Odcinek dziś trochę krótszy. Życzę wam miłego weekendu. Trzymajcie się, jeżeli ten odcinek wam się podobał, zostawcie suba, łapkę w górę oraz komentarz. Do zobaczenia w, y, do zobaczenia we wtorek. Trzymajcie się. Narka.